Witajcie na kanale Chodźmy po zdrowie. Dzisiaj u nas na kanale gości pan starosta, pan Marcin Kaczmarek, a w zasadzie to my jesteśmy gośćmi w jego gabinecie w starostwie i zgodził się udzielić tutaj nam wywiadu i zaprosić mieszkańców na pierwsze Mistrzostwa Polski w technice Nordic Walking. 20 lipca zapraszam Ciebie na pierwsze Mistrzostwa Polski w technice Nordic Walking Gościcino 2024. Będą to pierwsze w Polsce techniczne mistrzostwa w nowej formule zawodów, czyli zdrowa, sportowa rywalizacja bez pomiaru czasu. 10 sędziów na trasie będzie oceniać tylko i wyłącznie technikę. A zaraz po zakończonej rywalizacji kubańska fiesta. Super impreza dla wszystkich. Loteria, koncert, animacje, taneczna impreza do północy. Ustanowienie rekordu w najliczniejszym pozdrowieniu Nordic Walkerów z kijami. A jak się zapisać? Wejdź na elektronicznezapisy.pl. Panie starosto, jak się zostaje panem starostą?
Witam przede wszystkim wszystkich bardzo serdecznie, bardzo mi miło gościć na kanale. Starostą jak się zostaje? Wystarczy zostać wybranym przez radnych. W skrócie, to tak w skrócie.
O, w skrócie, tak. A z czego musiał pan zrezygnować? Bo taki urząd, takie stanowisko, no to pewnie zajmuje dużo czasu.
Powiem może tak jak mówię wszystkim, może to już jest trochę oklepane, to jest tak jakby wsiąść do pociągu Pendolino, który już się nie zatrzymuje na żadnej stacji. Trzeba zrezygnować praktycznie z prawie z wszystkiego, bo naprawdę obowiązków, zadań i realizacji, które chce się wykonać, jest na pewno bardzo, bardzo dużo. No i to jest to praca 7 dni w tygodniu. Cały czas spotkania, nakreślamy sobie nowe zadania, także naprawdę bardzo dużo się dzieje.
No właśnie, nowe zadania. Co jest dla pana, albo dla radnych i dla rady, dla pana najważniejsze, żeby zrobić w tym okresie, w najbliższym okresie?
Najważniejsi są oczywiście mieszkańcy całego powiatu wejherowskiego, a żeby im było lepiej, żyło się lepiej, mamy dosyć dużo zadań do wykonania. Wiemy, jaki jest stan nawierzchni ulic w całym powiecie. Wiemy, że na 90% czeka nas największa chyba inwestycja w kraju od wielu, wielu lat, czyli elektrownia jądrowa. Musimy zabiegać o te środki, o wybudowanie dróg, ale to są też inne inwestycje, które cały czas zastanawiamy się, co tam jeszcze dołożyć. Na pewno by się przydała szkoła. Wiadomo, że potrzebna też jest rozbudowa ośrodków zdrowia. Rozmawiamy, czekamy na informacje z góry, jakie zostaną przyznane środki, bo obecne środki są bardzo małe, niewystarczające, liczymy na dużo, dużo więcej. Udało nam się, mogę się pochwalić, złożyć taki wniosek na zakup 6 nowych hybrydowych autobusów. Czekamy na dofinansowanie. Do końca roku pewnie się dowiemy, czy dostaniemy to dofinansowanie. Jeżeli tak, no to myślę, że to będzie spory sukces. 6 nowych autobusów, które w całym powiecie zaczną kursować.
Mhm.
No tak, no to mamy sprawy urzędu załatwione, a teraz tak, panie starosto, był pan sportowcem. Co pan robił, jaką aktywność pan fizyczną uprawiał?
Tak, byłem sportowcem, mogę się pochwalić. Nawet byłem na początku powstania klubu takiego jak Arka Gdynia Rugby. Następnie udało się razem z obecnym burmistrzem Rumi stworzyć klub w Rumi Rugby, który istnieje do dzisiaj. Byłem zawodnikiem czynnym, czy to w Gdyni, czy to w Rumi. W tej chwili się cieszę, już niestety czas nie pozwala i już wiek trochę, no bo to jest sport bardzo, bardzo wymagający kondycji, zdrowia fizycznego, no i jest bardzo narażony na kontuzję. Ale cieszę się bardzo, że w klubie na dzień dzisiejszy trenuje około 200 dzieci w Rumi.
No. O, to dużo, tak.
Także fajna cyfra.
Jest to sport kontaktowy, czyli takie przepychanka nie jest panu obca.
Nie, nie jest mi obca przepychanka i walka na boisku.
<laughs>
Jest to sport bardzo kontaktowy, ale też jest sportem, co nie wszyscy może wiedzą, dla ludzi inteligentnych, bo przepisy są, że tak powiem, dla laika bardzo skomplikowane.
No bo no, ja się kiedyś bardzo mocno interesowałem rugby ze względu na swoją posturę, bo byłem trochę większy niż teraz <laughs> i lubiałem sport kontaktowy. Ale nie było mi dane, żeby zacząć uprawiać, a w ogóle żeby poznać zasady, bo jest tam faktycznie, są tam zasady takie dosyć sztywne, że nie można je przekroczyć.
Tak, tak.
Mhm.
No, zawsze sobie tak mówimy, że to jest sport zupełnie inny niż piłka nożna, bo piłka nożna sportem takim, że na trybunach się czasami dzieje źle, a jeśli chodzi o rugby, to na boisku czasami się dzieje źle, bo to wiadomo, sport kontaktowy, a na trybunach zawsze jest festyn, zawsze jest zabawa, a zawodnicy po meczu jest tak zwana trzecia połowa, gdzie się spotykają na grillu, na piwo, wtedy sobie wszystko wyjaśniają, podają sobie rękę. I tak to powinno wyglądać.
Czyli jest dobrze.
Tak, jest bardzo dobrze.
Mhm. A spotkaliśmy się też tutaj po to, ja przynajmniej mam okazję zaprosić Pana osobiście na Marsz VIP-ów, który odbędzie się na pierwszych Mistrzostwach Polski w technice Nordic Walking w Gościcinie, gdzie starostwo jest współorganizatorem tego wydarzenia, pierwszego w Polsce. Mam taką cichą nadzieję, bo jeszcze tego nie sprawdziłem, że pierwszego na świecie, gdzie nie będziemy mierzyć czasu, będzie tylko technika ważna, będą 10 sędziów, którzy będą oceniać całą gamę technicznego chodu Nordic Walking.
Czy znajdzie pan czas, czy chciałby pan może zaprosić mieszkańców powiatu wejherowskiego, miasta Wejherowa?
Tak jak mówiłem, dzieje się 7 dni w tygodniu, coś się dzieje, ale postaram się znaleźć czas, postaram się pojawić. Mam nadzieję, że obowiązki mi na to pozwolą, ale oczywiście, jeśli tylko chodzi o sport, czyli również o Nordic Walking, to bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. W najbliższą sobotę do Gościcina. Na pewno będzie przede wszystkim fajna atmosfera, zabawa. Po to to też jest ten sport, żeby się integrować, spotykać, nawiązywać kontakty, no i przede wszystkim uprawiać sport.
Tak. Tak. Zawody będą jednym z elementów tych mistrzostw, bo całe wydarzenie będzie miało jeszcze kilka innych składowych części, czyli występ zespołu,
Para que se ponga a vacilar y te lo digo, oye cómo va.
zabawa taneczna, loteria, ustalanie rekordu, podniesionych kij do góry. Także będzie tam wiele, wiele różnych rzeczy się działo, a przy okazji też chciałem podziękować starostwu za wsparcie tej imprezy, tego wydarzenia na ręce pana starosty i zaprosić wszystkich pracowników do udziału.
Tak, jak najbardziej. No ja tak jak mówię, uważam, że sport jest każdemu potrzebny. Mnie sport nauczył dużo pokory, dużo szacunku. No można powiedzieć, że wychował mnie sport. Szczególnie rugby, gdzie trzeba poświęcić trochę czasu i trzeba czasami zrobić krok do tyłu, żeby zrobić dwa do przodu.
Mówi pan dla mnie coś bardzo miłego na sercu, dla mojego serca, bo pokora jest mi <laughs> bliska. Także jak sport uczy pokory, tak, na pewno uczy pokory. Dziękuję panu za to, że poświęcił pan nam ten czas i zapraszam na wydarzenie.
Dziękuję bardzo za przyjście i jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszam w sobotę do Gościcina. Na pewno będzie świetna zabawa, atmosfera i sport.
Zapraszamy.
Zapraszam.